Do skandalu z udziałem najwyższego dla nas chrześcijan symbolu naszej wiary doszło w jednej ze szkół podstawowych na Kaszubach w gminie Szemud. Nauczycielka języka angielskiego miała polecić uczniom zdjęcie krzyża, który wisiał na ścianie jednej z sal. Gdy spotkało się to z ich sprzeciwem, kobieta zerwała krzyż i sprofanowała, wyrzucając go do kosza. Zainterweniowali rodzice. Pani Agata Kamola zgłosiła sprawę do dyrekcji szkoły.
Powiedziała do jednego z uczniów: zdejmij ten krzyż. A on powiedział: ja tego krzyża nie zdejmę. I w tym momencie nauczycielka weszła na krzesło, zdjęła krzyż i wrzuciła do go, go do kosza z niegodnym nauczyciela komentarzem: te plastikowe G nie będzie tutaj wisieć. I otrzepała ręce z obrzydzeniem.
Krzyż nie wrócił na swoje dotychczasowe miejsce.
Jesteśmy tym bardzo zbulwersowani i nas to bardzo boli jako rodziców. Jest to naprawdę ciężka sytuacja dla nas.
Na ścianie zawisł nowy, który wydrukowały w formacie trzy D poruszone sytuacją dzieci. Krzysztof, który wyjął krzyż ze śmietnika i zgłosił sprawę rodzicom, został wezwany do szkolnego psychologa.
Pani psycholog mnie wezwała do swojego gabinetu i spytała się, czy wiem, o co chodzi. Powiedziałem, że wiem. No i ona powiedziała, że z tego żadnej afery nie robił. Jeszcze mi powiedziała, że ten krzyż był krzywy, on, on był prosty.
Ze szkoły już wcześniej zaczęły ginąć krzyże i godło. Przy każdej takiej sytuacji uczniowie zgłaszali braki, a niekiedy sami odwieszali krucyfiks na ścianę. Pismo zawiadamiające o sytuacji do wójta, dyrektor szkoły i kuratorium złożyła poseł PiS Dorota Ciszewska-Mielewczyk.
Zostały tutaj naruszone szacunek do naszych symboli religijnych, do naszej wiary, do szacunku wyznawanych wartości.
Wójt gminy Ryszard Kalkowski podkreśla, że o sprawie nie wiedział.
Ja osobiście powiadomiłem prokuraturę o możliwości popełnienia przestępstwa.
Rodzice są zaniepokojeni sytuacją. Mówią, że nauczyciele, którzy stanęli w obronie ich dzieci, są prześladowani i nękani psychicznie. Wydarzenie ze szkoły podstawowej imienia bohaterów Westerplatte w Kielnie nie jest ewenementem.
Niewyobrażalne rzeczy, które się dzieją. No jeżeli nie będzie odpowiedniej reakcji, to się będzie powtarzać.
Wyjaśnienia oraz wyciągnięcia konsekwencji domagają się rodzice, którzy złożyli w tej sprawie zawiadomienie do prokuratury rejonowej w Wejherowie. Ostatni raport Laboratorium Wolności Religijnej wskazuje na ponad siedemdziesiąt przypadków naruszeń w kwestii ataków na wolność wyznania w Polsce. Ich największą część, bo ponad połowę, obejmują akty niszczenia i znieważania miejsc kultu oraz krzyży.